W ostatni piątek, 5 października, na Stadionie Miejskim przy ulicy Kraszewskiego odbyły się profesjonalne pokazy dla miłośników ekstremalnej motoryzacji.
A jeśli chodzi o organizację, to jesteśmy sami sobie właściwie organizatorami, nikt nas tutaj w żaden sposób nie pomaga nam, aczkolwiek bardzo byśmy chcieli podziękować władzom tutaj stadionu za gorące przyjęcie i jakby nie było otwartość na nas, bo któryś zresztą raz już z kolei jesteśmy w Nysie. Mam nadzieję, że nie ostatni.
Wśród głównych atrakcji znalazły się takie pozycje jak kilkunastometrowe skoki na motocyklu, jazda samochodem na dwóch kołach, przejazdy przez płonące ściany, a nawet amerykańskie monster trucki w akcji.
Zaprezentowaliśmy wiele elementów związanych z kaskaderką samochodową, motocyklową, jak również trochę crash testów, no i miażdżenia samochodów. Najciekawsze elementy to myślę, że to był freestyle motocross, czyli skoki na wysokość 12 metrów na motocyklu i do tego jakieś elementy.
Nie obyło się jednak bez problemów technicznych.
Faktycznie chyba trochę nawierzchnia im się nie udała, bo mocno narzekają.
O, mieliśmy troszeczkę mały problem z bieżnią, bo ona jest dość miękka. Tutaj padało wczoraj wieczorem bardzo mocno. Ta bieżnia mocno nasiąkła tą wodą i przy balansowaniu samochodem na dwóch kołach, kiedy te 1,5 tony leży na kilku centymetrach dwóch kół tylko właściwie, no zdarzało się, że trzeba było samochód położyć na ziemię, nie? Między innymi z kaskaderem na górze, który niefortunnie upadł i musiał pojechać do szpitala.
Mimo skromnej reklamy na widowni pojawiło się bardzo wiele osób. Dorośli, młodzież i dzieci, każdy z zapartym tchem oglądał niewiarygodne wyczyny brawurowych śmiałków.
Publiczność nyska była bardzo, bardzo hojna dla nas, bardzo fajnie, fajnie reagowali.
Bardzo fajnie wszystko wyreżyserowane, tak naturalnie i widać, że chłopaki lubią to, co robią, bawią się tym, także no pozazdrościć. Chyba realizują swoją pasję życiową.
Auto.
Auta, ale wszystkie czy tylko jakieś wybrane?
Wszystkie.
Wszystkie? A ten ogień też ci się podobał?
No super, super, czekamy na dalsze jakieś tam pokazy, nie? I te skoki, skoki motorem były bardzo fajne. A tobie, Paweł, coś się podobało?
Nie.
Nic. <laughs>
Podoba się, podoba się. Co najbardziej? Nie wiem, ogólnie jest dobrze.
Najbardziej wszystko, wszystko jeszcze najlepsze chyba przed nami, tak mi się wydaje.
Po zakończonym pokazie to nie koniec pracy dla ekipy. Czas się spakować i ruszać w dalszą podróż.
Akurat tak się składa, że w Nysie kończymy swój sezon 2012, czyli jest to ostatnie miasto. Już dzisiaj w nocy jedziemy do Czech na bazę, do Kolina. Zaczniemy w przyszłym roku w maju, myślę, że w okolicach właściwie gdzieś tutaj. Będziemy jechali dalej w Polskę, może do jakichś innych krajów.
Każdy z widzów wyniósł z sobą niezapomniane wrażenia. Kogo nie było, niechaj żałuje.